Hej, ulubieni streamerzy.
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną, ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
Oddam worek pluszaków. O, na przykład to jest ciekawe. Oddam worek pluszaków, świeżaki i miśki i dużo więcej informacji pod numerem telefonu. Kurwa, wydaje mi się, że to może być kolejny niezły troll, bo to jest... Świeżaki za darmo wątpię, że ktoś oddaje. Ale zobaczymy, poczekajcie. Eee, widzowie, normalnie se piwo pija, wy co zazdrośni.
Halo?
Halo, dobry wieczór, dzwonię w sprawie OLX-a.
Halo?
No halo, słyszy mnie pani?
Halo?
Halo, halo, słyszy pani? No co jest, widzowie, żebyście nie gadali, że jestem pierdolnięty. Co jest? What's again? No. A czemu tak jest? Może ten mikrofon coś odpieprzy? Halo, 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 teraz słychać?
Halo? No?
Yy, dzwonię w sprawie OLX-a.
Prawie czego?
Z OLX-a w sprawie pluszaków.
Aha.
Ma pani jeszcze dostępne to ogłoszenie z pluszakami?
Tak, tak.
Tak?
Tak. Tak.
Yy, ile tam gdzieś mniej więcej sztuk ma pani tam tych miśków całych?
O Boże, pan to nie wiem, ja ogólnie to mam tego z dwa worki na górze na strychu.
No. No dobra, może być.
Ale no sporo jest tego, nie?
Mogę przyjechać po nie?
Teraz?
Yy, na przykład, no nawet dzisiaj może być, no.
No to bym musiała wejść na strych.
Yy, ale przepraszam, yy, jak rozmawiamy poważnie, może pani uciszyć yy, te dzieciaki?
No niestety, bo ja mam trójkę, a później w domu. Już, moment. Wie pan co, może lepiej jutro, bo ja teraz nie mam wejść dzisiaj. No to pan dzisiaj podjedzie, a daleko ma pan do mnie?
Nie, no tam daleko nie mamy, ile to tam, yy, bo pani jest z Imieninu, tak?
Słucham?
Pani z Imielna.
Tak, imienno.
No nie, no to tam blisko mamy. To, to ile tam, z czterdzieści minut drogi, no byśmy tak gdzieś byli koło dwudziestej trzeciej.
O, nie, pan to jutro.
Jutro?
Bo ja muszę dzieciaków poklikać, a są na...
A, a powie pani, czy na przykład, yy, przepraszam też za takie pytanie, nie, wiem, że nie powinienem, bo to za darmo jest, ale na przykład pani jest matką pięćset plus?
To znaczy?
No czy na przykład pani wie, wie pani co, czy pani jest beneficjentką pięćset plus, taką matką po prostu Bożą?
O, kurde, no, niestety, widzowie. Dzwoń do hotelu dla zwierząt, że masz do oddania kreta albo węża, boa jadowitego. Czekaj. Oj. No, Matka Boża. Oddam plac na ziemię? Czekajcie. Oddam plac na ziemię. Nie rozumiem. Oddam plac na ziemię? Co to znaczy oddam plac na ziemię? Dzięki, mordo, za pięć złotych. E, to nie było fajnie jej obrażać w ten sposób, ale ja nikogo nie obraziłem. Czemu? Matka pięćset plus to jest obraza? Czemu? Ale ja nic nie mam do, ten, do Madek pięćset plus. Tylko do tego. Ja mam do Madek pięćset plus TikToka, do ich stylu życia i tak dalej. Że se tatrę piją, na TikToka wchodzą i na przykład są takie, na TikToku są, są na przykład D J albo D J-ki, co grają, nie? A te matki pięćset plus takie na przykład mają takie spodnie takie podziurawione, takie włosy lekko tłuste do tyłu i na przykład takich sześć albo osiem okienek i tak tańczą. I tak na TikToku. I tak, takie widać, że matki trzydzieści lat, trzydzieści pięć i tak i się dobrze bawią na TikToku. I to są matki pięćset plus jebane. No. No, tragedia. No, włosy tłuste. No i w, i w tle z Kolim. Oj, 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 aj, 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 aj. I tam dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie. I, i taka matka pięćset plus tam tańczy na TikToku. S, spod tego. Spod komputera wyciąga, znaczy komputera, bo na komputera nie ma, ale wyciąga spod stolika Tatrę w puszce, taką żółtą, gdzieś tam pije. Stary, czyli mąż tam śpi w drugim pokoju już najebany po zero siedem, a ona szaleje na TikToku. Oj, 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 aj, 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 aj. I ona tam leci. No niestety, widzowie, tak już jest. Taki, taki styl, styl życia już tam jest. <laughs> Matki myślane. Tu jesień, zima.